Witam wszystkich na kanale Janek Czołgista. Dawno mnie nie było, bo miałem problemy techniczne. Zaraz o tym pogadamy, pogadamy o licytacjach. Także będzie powtóreczka i będę mógł sobie spokojnie i swobodnie porozmawiać o tym wszystkim, co się ostatnio wydarzyło. Także nie przedłużam, ruszamy do bitwy. Jeśli Wam się spodoba ten materiał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie i lecimy. No i kochani, jesteśmy na mapie posterunek i akurat bitwa jest na Nomadzie, tak jak wszyscy. Musiałem ten maraton zrobić. Dobrze, że udało mi się go dużo wcześniej wykonać, ale potem problemy techniczne i sprzętowe uniemożliwiły mi tutaj pokazanie bitwy na tym pojeździe, więc teraz pokazuję. No widzicie, tak to się wydarza, że pewne rzeczy się komplikują. Awaria sprzętu, najpierw <laughs> rypnął dysk, potem wszystko reinstalowałem, następnie okazało się, że pamięć RAM też była do wymiany i ona właśnie powodowała te jakieś bugi i nie było po prostu w stanie cokolwiek zrobić, żeby to działało. No ale maraton w miarę udany, czołgi są, widzę w większości ludzi. Kto nie zrobił, no to tam dopłacił kilka tysięcy golda, tam 1000 czy dwa i naprawdę można było tak z palcem w nosie zrobić ten maraton. Druga rzecz mi tutaj ominęła, byłem zapisany do bitew w tej nowej grze Wargamingu, Projekt CW. No i niestety też materiału mi się nie udało nagrać, ale jeszcze myślę, że chyba do końca miesiąca może mi się to uda zrobić, więc jeśli chcecie coś takiego, to mogę tutaj zmontować jakiś materiał na temat tej gry. I numer 3, no to są te nieszczęsne licytacje. No wiecie co, tak, ceny masakryczne. Jak już widzieliście, były T22 Medium, była BZ, dzisiaj chyba jest ISU 122, a jutro będzie ten materiał szedł, więc pewnie będzie WZ 111 albo LT7, także ceny uważam, że kosmiczne. Chociaż T22 Medium kiedyś był też na czarnym rynku dostępny za srebro i tam bajońskie ludzie płacili ceny. Wtedy przepłacili. No teraz to ja uważam, że te ceny są dla mnie przynajmniej stanowczo za drogie, ale powiem wam, z czego to się bierze. To się bierze z tego, że Podczas eventu świątecznego WG dla swoich CC-ków rozdaje potężne ilości właśnie paczek. To są te duże zestawy, gdzie można wydropić mnóstwo srebra, mnóstwo złota <laughs> i dodatkowo praktycznie im wpadają wszystkie czołgi i kilkakrotnie, więc ten gold płynie u nich strumieniami. No i teraz przyszedł czas, żeby to wszystko odciągnąć z rynku. Chociaż nie wierzę, żeby tutaj gracze, którzy tam kupywali te duże ilości paczek, byli w stanie pozbyć się tej wielkości złota i srebra, które posiadają. Więc zwykły żuczek, taki jak ja lub większość z Was, nie będzie miał tyle tego sreberka lub będzie wyprzedawać swoje kolekcje czołgów, które są już w garażu, licząc na to, że w przyszłości dadzą radę to odkupić. No ja uważam, że to jest marnotrawstwo tutaj zasobów i sprzedawanie czegokolwiek z garażu, a na pewno tak jak ja macie większość czołgów, mi tam chyba 10 sztuk tylko brakuje do kompletu, żeby mieć wszystkie drzewkowe dyszki w garażu i nie zamierzam ani jednej sprzedać, bo jak wiecie, WOT tutaj potrafi robić różne rzeczy. Raz czołg znerfi w momencie, gdy jest już niegrywalny, daje buffa i jest znowu OP, więc tego jakiegoś umiarkowania to w ogóle tutaj białoruscy programiści nie mają tutaj żadnego umiarkowania, żeby to jakoś subtelnie dać buffa lub lekko znerfić czołgi. U nich jest od razu wajcha w górę albo wajcha w dół. Naprawdę czasami to mi się wydaje, że siedzą programiści przy dużej <laughs> ilości alkoholu i tutaj cisną albo przewracają się na tą wajchę i po prostu tak nerfią te czołgi, albo znowu w drugą stronę tak buffują. Także uważam, że nie ma sensu pozbywać się czołgów z garażu, bo to tylko kwestia czasu, kiedy ten czołg zostanie z powrotem polepszony. Już wielokrotnie było tak, że te czołgi, które były do bani, stawały się OP czołgami, czołgi OP stawały się szajsem. Także teraz Super Conqueror ma szansę zostać czołgiem dnem, a znowu taki Turtle, który był kiedyś czołgiem dnem, stał się fantastyczną maszynką do grania, także Jeszcze jedna rzecz. No ceny jak ceny. No widziałem dzisiaj chyba ten radziecki Tedek dwulufowy. Mam nadzieję, że nie przekroczy tam 20 tysięcy złota. Tak mi się wydaje. Chociaż mogę się mylić. Jutro się okaże, jaka wartość, albo nawet dzisiaj wieczorem, bo dzisiaj nagrywam, to pewnie jutro będzie to materiał, tak jak mówiłem. Więc nie znam ceny końcowej i minimalnej za ten czołg, ale myślę, że chyba 20 tysięcy złota to nie osiągnie. I powiem wam szczerze, jakbym miał na przykład, powiedzmy tak jak mam jakieś złoto, zazwyczaj wykorzystuję to na lepszą załogę, żeby ją przerzucić pomiędzy pojazdami i raczej nie kupuję pojazdów za golda, więc starcza mi to, co mam. No i nie pozbywam się przede wszystkim tych czołgów drzewkowych. I ja wam radzę, też tego nie róbcie, bo będziecie mieli duże straty i będziecie później cały <laughs> rok odrabiać. Przebolejcie jeden, drugi roczek i nic nie sprzedawajcie, a potem już będziecie mieli wszystkie czołgi, będziecie sobie mogli spokojnie wydać i nazbierać tyle srebra, ile będziecie chcieli. Na pewno te licytacje prędzej czy później wrócą i będą jeszcze nie jedne okazje, żeby zdobyć te czołgi. Więc grajcie, cieszcie się, wszystko z rozumem i umiarkowaniem przede wszystkim, bo jednak wszystkie czołgi na licytacji, a oprócz tego ISU 122 to są czołgi specjalne, one zawsze mogą dostać nerfa i zawsze mogą zostać gorsze niż są teraz. Więc nie ma co szaleć, nie ma co wariować, nie ma co wydawać mnóstwo ilości. Zresztą tak sobie patrząc, nawet te 10 tysięcy golda posiadając, no to jest wartość jakieś 400 zł. No to nawet dając 10 tysięcy golda za jeden czołg, to jest 400 zł. No moim zdaniem troszeczkę dużo. No i dobra, pogadaliśmy sobie. Tutaj bitwa ogólnie idzie ku końcowi. Mocno moja drużyna dostaje w plecy. Ja tutaj gram nomadem. Jak już mówiłem, przeciwnicy na mnie wyjeżdżają. Jest bardzo kumaty EBR tutaj mocno świeci. Ja zostałem już praktycznie na jeden strzał. KPZ 50T jeszcze jest w mojej drużynie, więc 3 pojazdy przeciwko 4. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy damy radę tutaj zrobić wyciąg. Widzę tutaj Skodę i niestety walnąłem tutaj w górę wieży i nie udało mi się przebić, ale teraz widzimy fajnie Nomada przeciwnika, dajmy mu pestkę, też zostaje teraz na ogryzku. No myślę, że EBR właśnie zrobił duży błąd, wyjechał. I tutaj Skoda posiadająca dwa pociski skończyła sojusznika. A ja za to kończę Nomada i została tylko Lorka, która mało co nie rozwaliła mojego sojusznika. Ale dobrze, teraz ją poszukamy. Wiemy mniej więcej, w którym sektorze ona się znajduje. Sektor H1, może być w G1. Lorka 155 to nie jest pojazd, który jest super mobilny, więc prędzej czy później ją znajdziemy. Ona daleko stamtąd nie ucieknie, więc tylko kwestia czasu, kiedy ja lub mój sojusznik złapie tego artylerzystę i wykończy. Także 4 kile ma tutaj mój sojusznik, ja mam 3. Stworzyliśmy sobie tutaj pluton, więc myślę, że będzie dobrze. Ja tylko właśnie chciałem teraz tak się spytać tutaj wszystkich tych oglądających, czy wy uważacie, że akurat te ceny teraz, które są na tych licytacjach, czy to są duże ceny, czy to są małe ceny? No, moim zdaniem to są duże ceny. Jak na pojazdy, którymi na przykład tak jak mówią, że będzie na przykład WZ 111 Qilin, to jest ta WZ z tym specjalnym stylem chińskim. No nie wiem, czy ja bym chciał za nią <laughs> zapłacić goldem, bo prawdopodobnie wszystkie licytacje, które już zostały, to tylko będą za golda. Jedynie ten T22 Medium był za srebro. Jak widzieliście, koszmarną wartość osiągnął. Chociaż ja, jak byłem młodym graczem, też zrobiłem kiedyś jeden błąd, kupiłem Fosza 155, też wydałem chyba tam na niego 15 milionów, ale zmieściłem się w tej minimalnej stawce. Ale teraz myślę, że to był błąd. Trzeba było olać ten czołg, wydać sobie, kupić jakąś drzewkowego Fosza i już dawno bym sobie nim grał. No i dobra, pojedziemy chyba sobie tutaj na bazę. Liczyłem na to, że ten KPZ porobi tą artę, jednak będę musiał sam po nią pojechać. 340 HP artyleria posiada, więc tutaj myślę, że jeden strzał i dam radę. Tak jest. Skończony przeciwnik, bitwa wygrana, 4 fragi na koncie, 4750 obrażeń. Zwycięstwo. Czekamy na raport.
No i kochani, mamy raport. Padła odznaka mistrzowska drugiej klasy. Wsparcie, duży koliber oraz czołgista snajper. Wynik drużynowy: zrobiłem 5119 obrażeń, 4 fragi. Za to wszystko otrzymałem 1216 punktów expa. I raport szczegółowy, tu bez żadnych dopałeczek, 42 651 srebrników do przodu. Wydawałoby się, że tyle zrobiono, takie słabe zarobki, no ale WOT nie daje zarobić. No i kochani, parę słów jeszcze na koniec. Wysyłacie powtórki do mnie. Fajnie by było, żeby jednak te powtórki były już wrzucone na takie strony jak WOT Replays lub WOT Records. No bo niestety czasami te pliki są w jakiś dziwny sposób zapisane, że nie jestem w stanie tego odczytać, a szczególnie nie jestem w stanie odczytać raportu, jeśli mi przesyłacie bezpośrednio powtórkę z gry. A jeszcze niektórzy to w ogóle na swoje jakieś tam WOT Replays wrzucają, to ja drugi raz tego nie mogę zdublować i jest problem. I jeszcze napiszcie tutaj w komentarze, co wylicytowaliście. Jeśli będziecie mieli jakieś fajne tam powtórki z tych czołgów, które żeście wylicytowali, to prześlijcie, ja chętnie z tego skorzystam. Także ja Was pozdrawiam. Do następnego razu i postaram się teraz częściej już te materiały wrzucać, bo mam nadzieję, że sprzęt na razie będzie sprawny. I napiszcie, co jeszcze jest nie tak, czy coś trzeba poprawić tutaj w tych materiałach, bo jestem tak na żywo dopiero po zmontowaniu sprzętu tak, jak się należy. Dobra, ja Was żegnam i pozdrawiam serdecznie. Hej, na razie.